Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Chcę Wam dzisiaj pokazać szczególną przesyłkę, przesyłkę, którą dostałam od Ani. I przyznam się szczerze, że otwieranie tej paczki, przeglądanie tych flakoników było dla mnie taką trochę podróżą w czasie. Podróżą też z drugiej strony do perfum, które chciałam mieć. I zacznę od tych, które właśnie takimi są. Tak naprawdę bardzo ciekawa marka, jaką jest Boucheron. Jakoś nigdy nie miałam pełnowymiarowych flakoników, więc cieszę się z tych niedużych, bo to w sumie chyba trzydziestki albo nawet mniejsze flakoniki. Słuchajcie, marka Boucheron, perfumeryjna marka, która tak naprawdę jest marką jubilerską, która postanowiła wkroczyć do świata perfum. Powiem Wam od początku, może za sprawą tego niebieskiego, który jest jednym z moich ulubionych kolorów. Jak tylko ta marka się pojawiła, jak pojawiły się reklamy w prasie, to po prostu przykuła moją uwagę. Bardzo. I zawsze chciałam te flakony mieć, ale jakoś tak, tak się składało, przyznaję, nie były to perfumy nigdy tanie. Marki jubilerskie zawsze stawiają na flakony, więc tutaj mamy Jaipur, Szafir. Nie wiem, czy widzicie, ale ten kolor niebieski wyznacza coś w rodzaju bransolety. I te perfumy nawiązują do takiego rodem z Indii zwyczaju, żeby nowożeńcom dawać bransoletkę właśnie. I ona była taka bardzo symboliczna, obrosła tymi różnymi znaczeniami, a w środku zapach. I jeśli dobrze pamiętam, wersję podstawową perfum Boucheron zrobiła Sofia Grossman, tak tą wersję Saf, Szafir zrobiła Natalie Lorson. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty i tu wybija się heliotrop, wanilia, piżmo, brzoskwinia, cynamon. I kolejny taki flakonik, który należy do takich, które rzadko trafiają do moich zasobów. Ten właśnie unikalny z pompeczką. Pure Poison Elixir. Kto znał te perfumy i na przykład zna wersję podstawową, to byłabym wdzięczna za taką podpowiedź, czy jest duża różnica pomiędzy wersją Elixir, bo ja mam wrażenie, że to jest zupełnie inny akord zapachowy w stosunku do wersji podstawowej. Nie wiem, może się mylę, może mam omamy, teraz rzeczywiście katar mnie prześladuje. Nie mogę tu znaleźć opisu. Jest eliksir, jaśmin, kakao, wanilia, kwiat pomarańczy, gardenia. Bardzo ładny zestaw. dwa tysiące szósty rok. Kolejna rzecz. No na szczęście akurat ten flakonik mam, ale chyba nie miałam za wiele soczku do testowania. I tu jest flakonik z całkiem sporą, jak na, testowa, na testowe potrzeby, ilością soczku. Attraction marki Lancome. Marka Lancome lubi hity i wpadki ma rzadko, ale miewa.
Może w znaczeniu wpadki handlowe. Być może klienci tejże marki mają inne oczekiwania i te perfumy się nie przyjęły, a są bardzo ciekawe. dwa tysiące trzeci rok, irys. No tak, ta nuta irysa się wybija, chociaż one już troszeczkę moim zdaniem zaczynają się ważyć, czyli rozwarstwiać, czyli po prostu już zmienia się ich zapach, albo to jest to, co było w tym przewodzie i kolejne będą już ciekawsze. Kolejne psiki, perfum, Gardenia, Ylang Ylang, Piżmo, Neroli, Tuberoza. Bardzo ładny, zacny zestaw. I kolejny flakon, godny polecenia. Marka Torrent, Wielki Dom Krawiecki zrobił perfumy niewiele. Zaczął od perfum L'Or, doskonale zaczęli. Złoto. I tu były dwie nuty, które podobno można wyczuć w domu mody Madame Torrent. Róża i kawa. Akord taki właśnie. Z jakiegoś powodu nie poradził sobie na rynku. Ja mam flakon, to będzie pięćdziesiątka, ja mam trzydziestkę i ona nie ma tych ornamentów. Albo coś około pięćdziesiątki, niestety ja tak dobrze nie widzę. Zwracam Wam uwagę na te ornamenty właśnie tutaj. To, to złoto. Domyślam się, że rodem z wielkiego krawiectwa z domu Madame Torrent. Perfumiarz Jean-Jacques, dwa tysiące pierwszy rok. Róża, kawa, Angelique, Angelique, cedr, czarna porzeczka, ambra. Naprawdę świetne perfumy. Esprit. Słabo znam perfumy tej marki. Czasem się na, gdzieś spotykam ubrania, a tu widzę marka Coty im zrobiła. Taki flakonik, który zawiera, aha, to jest męska wersja, drzewno korzenna, rabarbar, rozmaryn, ambra, wetiveria. Takież oto nuty. No i teraz będzie flakon, który właśnie do którego wzdychałam przez lata. Był popularny, był wielkim hitem i zawsze był drogi, wiesz, że zawsze kupuję, jak coś jest w dobrej cenie. Gucci Envy, w tej chwili niedostępny. Mam od innej osoby, która mi przysłała czarny flakon limitowany. Także po latach coś tam zawsze do człowieka wraca. I zobaczcie, tyle lat na rynku, bo już wam mówię, dziewięćdziesiąty siódmy. Zobaczcie, że ten flakonik się nie łuszczy. Kiedy Tom Ford był dyrektorem kreatywnym w tejże marce, rzeczywiście stawiali na jakość. No i to był wielki hit. Tymi perfumami on po prostu ugruntował swoją pozycję w domu mody. Ale zaraz wam pokażę perfumy, po których chyba stracił tą pozycję. Kwiatowo-zielony, dziewięćdziesiąty siódmy, Maurice Roucel. To jest naprawdę pan, który zrobił kilka naprawdę wyjątkowych perfum. Konwalia, hiacynt, cytryna, mech, frezja. Takie nuty są podobno najbardziej wyczuwalne, natomiast ja pamiętam, bo to była naprawdę rzecz, była to rzecz unikalna i trudno o niej zapomnieć. I kto wiem, czy nie wrócę do tematu za dwa trzy miesiące, może za cztery, że tam jest nuta kwiatu winogrona, winorośli.
Muszę to jeszcze sprawdzić, zajrzę do materiałów prasowych, jak to było, ale właśnie ta nuta, bo ja się zawsze zastanawiałam, bo tak winorośl, kwiaty ma takie niespecjalne, nic takiego nadzwyczajnego, a no wprowadzono do perfum. Może po prostu to miał być taki, taki zabieg marketingowy. No i teraz perfumy, po których moim zdaniem pozycja Toma Forda w marce osłabła. Szkoda, bo to wiadomo, że nie wszystkie perfumy muszą chwycić. Gucci Eau de Parfum. W tej chwili mają status perfum kultowych i mam już właśnie taki flakonik, więc bardzo się cieszę, bo to, to jest perełka i rarytas. dwa tysiące drugi orientalno-korzenny Daniela Rocher-Andrieux. I teraz słuchajcie, jakie nuty. Skóra, kminek, które są najbardziej wyczuwalne. Heliotrop, kadzidło, wanilia. Bardzo lubiłam te perfumy. Pobrzmiewa w nich coś znajomego, ale nie mam wrażenia, że to jest nuta znajoma z perfum. I potem chyba dla odreagowania, dla wzmocnienia pozycji zrobiono Eau de Parfum dwa. Teraz zobaczcie. I też dostałam od Ani dwa takie flakony. Zobaczcie, jakie to są. No, kto się perfumami interesuje, ten wie, że to jest rzecz wielka. Gucci Eau de Parfum dwa i tutaj postawiono na nuty owocowe, no bo to jest pewniak. Everybody wants fruity, tak mówił Alberto Morillas z tym swoim akcentem bardzo, bardzo sympatycznym. I tu są owocowe te fruity nuty, ale, czyli owocowe, ale nie są to maliny, tylko jeżyna. I to były chyba jedne z pierwszych perfum na bazie jeżyny, dwa tysiące czwarty rok. Antoine Maisondieu, kreatorka. Jeżyna, cedr, czarna porzeczka, czerwone owoce, piwonia. Myślę, że piwonia z jeżynami i z cedrem znowu dała perfumy na pozór takie dość mm, wpadające w nos, a jednak, a jednak ambitne. Właśnie one dodały tego czegoś wyjątkowego. I kolejny flakonik, o którym marzyłam, kochani. Eau de Dolce Vita. Powiem szczerze, jak otwierałam tą paczkę, to nawet byłam przekonana, że to może jest taki popularny zapach, popularny flakonik. Polena Ewa robiła naprawdę podobny flakonik do tego przez pewien czas. Eau de Dolce Vita. I potem dopiero tak patrzę, że jednak coś mi się tu nie zgadza. No już nic nie czuć. To Ania mi mówiła, że ja już tutaj nut nie wyczuję. Eau de Dolce Vita, dziewięćdziesiąty ósmy rok, Jacques Cavallier. Piwonia, fryzja, osmantus, grejpfrut, pieprz, sandał, wanilia. A sama Dolce Vita była z roku dziewięćdziesiątego czwartego i zrobił ją Boudron, Pierre Boudron oraz Roger. I teraz nie zapomniałem, nie napisałam sobie imienia. Chyba nie chodzi o Maurice'a Roussela. Więc tak wyglądał flakonik. Malutki, zgrabniutki.
I rzecz, której chyba nie spotykałam, Organza, ale w wydaniu takim mini. Nie, na pewno nie spotkałam tego flakonika. Myślę, że to jest ta jedna z pierwszych wersji, bo bardzo, bardzo ciemny soczek. Dla przypomnienia, dziewięćdziesiąty szósty rok, perfumy zrobiła Sophie Labbé. Gałka, wanilia, tuberoza, gardenia, orchidea, jaśmin, samba, kwiat pomarańczy. Kocham te perfumy. Po prostu są przecudne o tej porze roku. Pachną. Ach. Hmm. Givenchy Organza, cudo. Karolina. A to akurat flakonik mam, ale tu jest za to soczek, więc mogę potestować. Miałam wrażenie, że to są perfumy, które w jakimś sensie klonują to, co jest na rynku perfumowym, czyli wtedy się pojawiła Coco Mademoiselle, to jest dwa tysiące trzeci rok, oraz Miss Dior Chérie. I mamy tutaj tak. Liście poziomki, gorzka pomarańcza, owoce leśne, róża, piżmo, pieprz, kardamon. I moim zdaniem byłby to bardzo zbliżony akord do tych dwóch wymienionych produktów, gdyby nie ten kardamon właśnie. Carolina Herrera. Po prostu Karolina. Tresor in Love. Słuchajcie, ja ciągle tych perfum nie miałam możliwości przetestować. Muszę w końcu sobie gdzieś solidną próbkę kupić, bo widzę, że to też jakiś taki jednak hit. Całkiem sporo mam tych flakoników. dwa tysiące dziesiąty. Dominique Ropion i Veronique Nyberg to są perfumiarze. Róża, nektarynka, brzoskwinia, gruszka, czyli moje ulubione nuty. Fiołek, a jakże, różowy pieprz, jaśmin, piżmo. Ach, już nie, nie wypada tak obwąchiwać korek w przypadku tak znanych perfum, więc chyba rzeczywiście zaopatrzę się w jakąś próbeczkę. I kolejne moje ulubione perfumy końca lat dziewięćdziesiątych. Contradiction Calvina Kleina. Moim zdaniem jedna z ciekawszych perfum tejże marki. To długie to jest korek. Tak wyglądał flakonik. Po prostu korek. Właściwy flakonik, tylko to są te wersje takie mini, pewnie kilkanaście mililitrów. Anne Gottlieb. Lilia, sandał, piwonia, piżmo, tonka, lilak, konwalia. Same bardzo przyjazne, miłe każdemu nuty. Określane jako kwiatowo-drzewno-piżmowe. A to jest chyba rarytas, kochani. Chic, ale jeszcze sygnowany przez Yardleya. Jedna z osób, która ogląda moje filmy, napisała mi, że miała te perfumy, ale dała tacie i nic mu nie mówiła, że to damskie perfumy, żeby używał, bo ten stary szypr, te perfumy są akurat z roku siedemdziesiątego szóstego, on był tak skonstruowany, że nutom męskim były przeciwstawione bardzo kwiatowe, różane nuty. Oczywiście nuta głowy cytrusowa, kwiatowe serce i ta podstawa męska i dała taki efekt. Perfum wewnętrznie sprzecznych, ale ciekawych. Roses były róże, teraz róże od Chloe. Kto lubi różane perfumy, a nie do końca jest przekonany do tej wersji podstawowej Chloe, polecam te. dwa dwanaście Michel Almairac, róża paczula, cytron, grejpfrut, mech, cedr, piwonia, bergamota, aldehydy.
Aldehydy, taki bardzo kwiatowy akord. I teraz tak, Celine Dion Sensation. Nie znam tych perfum tak naprawdę. Mały flakonik, trudno go porównać, jakby trudno mi go zdiagnozować, bo widziałam na encyklopedii Fragrantica, że jest kilka perfum w takim flakonie, więc kto może coś podpowiedzieć, to bardzo proszę. Bo niestety bardzo często tutaj z tyłu jest tylko napisane Eau de Toilette albo Eau de Parfum i marka. Jeśli to jest ten Sensational, to tu będzie bardzo dużo ciekawych nut. Orzechy laskowe, jeżyna, orchidea, piżmo, frezja, piwonia, ambra. No i kolejna ważna rzecz, no tak, nie mam tego flakonika, a pewnie się nim y, delektowałam i go nie włożyłam tutaj. See by Chloe. To jest ten flakonik, który przypomina klatkę dla ptaszków. dwa dwanaście Michel Almairac, kwiat jabłoni, piżmo, jaśmin, ylang ylang, bergamota, sandał, wanilia. Ja jeszcze do tych perfum nieraz wrócę, bo niebawem zakwitną jabłonie. W Prowansji teraz kwitnie mimoza, więc może już wszystko zacznie kwitnąć. Chociaż obawiam się, że właśnie mieliśmy Boże Narodzenie po wodzie, więc Wielkanoc będzie po lodzie w kwietniu. Oby nie, odpukuję w niemalowane. Mon Evidence. Słabo znam te perfumy, to jest miniaturka. Kto znał, używał, to proszę o jakieś sugestie, podpowiedź, na co zwrócić uwagę. Jeszcze takie perfumy, o których nie udało mi się za wiele informacji znaleźć. To jest chyba marka stosunkowo młoda, Fraismonde, czy Fremonde pewnie. I tu jest napisane, że to jest białe piżmo, olejek perfumowany. Chyba rzeczywiście struktura tej cieczy jest taka ala olejek. Dziękuję Ani za piękną przesyłkę. A Wam przypominam, pamiętajcie, jeśli macie wyrzucić flakony i lekko Wam ręka drży, czy kartony nawet, bo kartonów najmniej mam w całej kolekcji, to skontaktujcie się ze mną, ja przygarniam takie środki, których los może mógłby być taki wątpliwy i miałyby wylądować gdzieś na śmietniku. Zbieram, przechowuję w nadziei, że uda się zrobić jakąś piękną ekspozycję. To znaczy, ja wiem, że mam takie plany, ale one są długofalowe, także to nie jest nadzieja, tylko takie mam plany po prostu. A na razie dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam, żeby w nowym roku Wasza kolekcja perfum się rozrastała o takie kompozycje, o takie perfumy, które Wam będą poprawiać samopoczucie. Wszystkiego pachnącego, pa pa.